Seda jest trenerem fitness z Gelsenkirchen, rozwiedziony, dwa dzieci. Faruk jest żonaty i ma cztery dzieci. Z jakiegoś nieznanego powodu prześladuje Seda od dwa tysiące siedemnastego roku, prawdopodobnie z powodu odrzuconej miłości. Jest kilka zarzutów przeciwko niemu. W dniu dwudziestego drugiego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku Seda widzi go przy drzwiach w Gelsenkirchen-Buer. Dzwoni na policję, która prowadzi dochodzenie w sprawie zarzutów i przeprowadza analizę zagrożeń. Faruk zostaje odesłany, ale wraca trzydzieści minut później i dźga Seda w drzwi wejściowe. Zabiera się ją do szpitala z poważnymi obrażeniami, kilka dni później jej stan jest nadal krytyczny. Sprawca został aresztowany w pobliżu miejsca zbrodni, slash wciąż ma ze sobą nóż. Dzieci idą do ojca, byłego męża Sedy. Jest też wskazówka, że nowa narzeczona Seda mieszka w Turcji. Dziękuję za obejrzenie tego filmu i pomoc w zbudowaniu dużej bazy danych o zabójstwach dla honoru. Proszę zapisać się do naszego kanału Zabójstwo Honorowe.